Pierwsze minuty po przebudzeniu po sześćdziesiątym piątym roku życia potrafią zdecydować o tym, jak będziesz się czuć przez cały dzień, czy będzie w tobie lekkość, energia i chęć do życia, czy raczej sztywność, zmęczenie i marzenie o powrocie do łóżka. Pamiętasz te poranki sprzed wielu lat, kiedy wystarczyło wstać i od razu człowiek był na obrotach? Dziś ciało potrzebuje trochę więcej troski, ale to wcale nie znaczy, że najlepsze chwile są za nami, przeciwnie. Można je pięknie przedłużyć, jeśli damy sobie świadomie pięć minut tuż po przebudzeniu. Wyobraź sobie taki spokojny, polski poranek. Za oknem jeszcze trochę szaro, na parapecie może stoi stary kwiatek, który pielęgnujesz od lat, w kuchni czeka znajomy zapach kawy z kawiarki albo herbaty w ulubionym kubku, a ty zamiast zrywać się gwałtownie, dajesz sobie mały rytuał, jak kiedyś dawano ciału chwilę po powrocie z pola czy z pracy, zanim usiadło się do obiadu. Tyle, że teraz ten codzienny, prosty rytuał robisz z myślą o dłuższym, zdrowszym życiu. Z wiekiem organizm trochę zwalnia, ale wciąż potrafi się pięknie odwdzięczyć za systematyczność, serce bije spokojniej, stawy mniej bolą, a myśl staje się jaśniejsza, kiedy rano nie rzucamy się od razu w wir obowiązków, tylko zaczynamy dzień łagodnym rozruchem. Mówi się, że ruch to życie, i nie chodzi tu od razu o bieganie po parku czy siłownię, bo wielu osobom w tym wieku same te słowa kojarzą się z bólem kolan albo zadyszką. Chodzi o coś dużo prostszego, bliższego codzienności, jak dawne poranne przeciąganie się przy piecu kaflowym, zanim człowiek poszedł po węgiel do piwnicy czy rozpalić w piecu. Teraz, zamiast schodów do piwnicy, mamy kilka drobnych ruchów w łóżku i obok łóżka, które można wykonywać codziennie przez pięć minut, a one działają jak delikatne obudzenie serca, mięśni i stawów. I właśnie o takim pięciominutowym rytuale będzie ta nasza rozmowa. Zacznijmy od czegoś, co kiedyś robiło się zupełnie odruchowo, spokojne budzenie się, a nie gwyzka z łóżka. Kiedy otworzysz oczy, nie chwytaj od razu za telefon ani za pilota, tylko połóż dłoń na klatce piersiowej i przez chwilę poobserwuj oddech. Wdech nosem, wydech ustami, bez pośpiechu, jakbyś siedział kiedyś na ławce przed domem u dziadków i patrzył, jak powoli unosi się para z nad garnka z zupą. Trzy, cztery takie oddechy uspokajają serce i dają mózgowi sygnał. Dzień zaczynamy spokojnie, nie na alarm. Możesz dodać do tego cichą myśl, coś prostego. Dziękuję za kolejny dzień albo dziś dbam o siebie, tak jak dawniej żegnało się dzień krótkim Bogu dzięki. To tylko chwila, ale po kilku dniach wielu ludzi zauważa, że poranne napięcie i gonitwa myśli stają się słabsze, a poranek mniej nerwowy. Kiedy oddech trochę się uspokoi, zanim jeszcze wstaniesz, poświęć kilkadziesiąt sekund na bardzo łagodne poruszenie ciała w łóżku.
Wyobraź sobie stare, drewniane drzwi w rodzinnym domu, kiedy były długo nieotwierane, skrzypiały i stawiały opór, ale wystarczyło je delikatnie rozruszać, nasmarować zawiasy i znów chodziły lekko. Tak samo jest ze stawami. Jeśli z łóżka wyskakujemy gwałtownie, ciało reaguje sztywnością i bólem, ale jeśli damy mu chwilę, odwdzięcza się większą swobodą ruchu. Wystarczy, że w pozycji leżącej delikatnie poruszysz stopami, palce do siebie, palce od siebie, małe kółka w jedną i drugą stronę, jakbyś mieszał łyżeczką cukier w szklance herbaty na niedzielnym śniadaniu. Potem możesz lekko ugiąć kolana i kilka razy powoli przesunąć je w prawo i w lewo, nie odrywając stóp, jak kołysanie starego bujanego fotela, który może stoi jeszcze u ciebie w salonie. Dla wielu osób po sześćdziesiątym piątym roku życia samo to poranne smarowanie zawiasów sprawia, że wstawanie z łóżka przestaje być walką, a staje się trochę bardziej naturalne, tak jak było kiedyś, gdy przed pracą trzeba było jeszcze wyprowadzić psa albo przynieść drewno. Te kilka ruchów poprawia krążenie, ogrzewa mięśnie i wysyła do mózgu wyraźny sygnał: jestem gotowy na dzień. A co najważniejsze, nie trzeba specjalnego sprzętu, stroju ani miejsca. Wystarczy twoje łóżko, kilka minut i odrobina dobrej woli. Dzięki temu, zamiast zaczynać dzień od jęku, ojej, jak mnie wszystko boli, zaczynasz go od poczucia, że masz wpływ na swoje samopoczucie, nawet jeśli metryka mówi swoje. I to poczucie wpływu jest jednym z najpiękniejszych prezentów, jakie można sobie dać po sześćdziesiątce. Wyobraź sobie, że po tych kilku ruchach w łóżku siadasz powoli na jego brzegu, tak jak kiedyś siadało się na skraju wersalki, zanim włożyło się kapcie i szło do kuchni po pierwszą herbatę. Nie spiesz się, daj głowie chwilę, żeby dogoniła ciało. Ustaw stopy pewnie na podłodze, poczuj pod palcami chłód paneli albo dobrze znaną fakturę starego dywanu, który towarzyszy ci już od wielu lat. Ułóż dłonie na udach, wyprostuj delikatnie plecy, jak uczyli w szkole, kiedy trzeba było siedzieć prosto w ławce, i zrób kilka spokojnych, małych skłonów głową raz w dół, raz lekko do góry, jakbyś kłaniał się własnemu odbiciu w oknie. Nie ciągnij na siłę, nie walcz z ciałem, tylko daj mu sygnał, że dzień zaczynamy z szacunkiem, a nie przemocą. Potem przychodzi czas na coś, co wielu osobom po latach bardzo pomaga w kręgosłupie, łagodne rozruszanie barków i pleców. Usiądź wciąż na brzegu łóżka i zacznij małymi kółkami poruszać ramionami, najpierw do przodu, jakbyś chciał otulić się szalikiem w zimowy poranek, potem do tyłu, jak kiedyś, gdy dumnie niosło się ciężkie siatki z zakupami z bazarku. Kilka takich powtórzeń wystarczy, żeby w górnej części pleców zrobiło się trochę cieplej, a napięcie, które zbiera się przez lata, od dźwigania dzieci, wnuków, zakupów, kłopotów, choć odrobinę odpuściło. Możesz do tego dodać delikatne skręty tułowia oraz w jedną, raz w drugą stronę, jakbyś chciał spojrzeć za siebie do kuchni, czy woda już się gotuje w czajniku.
Ten prosty ruch pomaga kręgosłupowi przypomnieć sobie jego dawną elastyczność, kiedy jeszcze biegało się za autobusami i nosiło teczkę do pracy. Kiedy ciało jest już choć trochę obudzone, warto poświęcić chwilę na to, czego we współczesnym świecie często brakuje najbardziej: uważność i wdzięczność. Pomyśl, jak kiedyś dzień zaczynał się od prostych rytuałów, znak krzyża nad chlebem, chwila przy kuchennym stole, zapach świeżo parzonej kawy, rozmowa z domownikami. Dziś dużo łatwiej o pośpiech i ciągłe wiadomości w telewizji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wrócić do tej spokojniejszej wersji poranka. Usiądź wygodnie, jeszcze zanim włączysz radio czy telewizor, i wymień w myślach trzy rzeczy, za które jesteś dziś wdzięczny. Może to być zdrowie wnuków, ciepły dom, wspomnienie wakacji nad Bałtykiem sprzed lat albo po prostu to, że możesz znów zobaczyć wschodzące słońce. Możesz też cicho powiedzieć to na głos, tak jak kiedyś w wielu polskich domach mówiło się dzięki Ci, Panie Boże, za ten dzień. Taki krótki moment wdzięczności działa na serce i głowę jak ciepły koc zarzucony na ramiona. Naukowcy od lat powtarzają, że spokojne nastawienie, poczucie sensu i dbałość o codzienne drobiazgi potrafią wydłużyć życie i poprawić jego jakość równie silnie jak tabletki, a czasem nawet bardziej, zwłaszcza po sześćdziesiątce. W polskiej tradycji zawsze było miejsce na takie chwile, czy to przy porannej modlitwie, czy przy wspólnym śniadaniu, kiedy stawiało się na stół świeże pieczywo, masło, biały ser i pomidory z działki. Warto do tego wrócić, choćby w swojej własnej, współczesnej wersji, bo dzięki temu każdy dzień zaczyna się nie od narzekania, ale od małego dziękuję. To prosty, ale bardzo mocny nawyk, który dodaje sił, pomaga inaczej patrzeć na drobne kłopoty i sprawia, że nawet zwyczajny poniedziałek ma w sobie trochę więcej światła. A kiedy już ciało jest poruszone, barki rozgrzane, a w sercu pojawia się odrobina wdzięczności, przychodzi pora na kolejny mały krok, który może zdziałać cuda dla poziomu energii, łagodny spacer po domu. Nie trzeba od razu zakładać butów i wychodzić na zewnątrz, zwłaszcza zimą, kiedy mróz trzyma za oknem. Wystarczy, że przez dwie, trzy minuty przejdziesz się powoli po mieszkaniu, z sypialni do kuchni, z kuchni do przedpokoju, potem z powrotem, tak jak kiedyś krzątało się rano po domu, szykując dzieciom śniadanie do szkoły. Stawiaj spokojne kroki, starając się nie patrzeć w telefon, tylko zauważyć to, co cię otacza. Stare zdjęcia w ramkach, pamiątkę z wczasów w Ustce, haftowaną serwetę zrobioną kiedyś przez mamę czy babcię. Ten mały obchód domu budzi krążenie, dotlenia organizm, a jednocześnie przywraca ciepłe wspomnienia, które same w sobie są źródłem siły. Kiedy tak spokojnie przechadzasz się po mieszkaniu, każdy krok staje się jak ciche potwierdzenie. Wciąż tu jestem, wciąż mogę iść dalej, nawet jeśli może już nie tak szybko jak dawniej.
Warto w tym czasie zwrócić uwagę na postawę, unieść lekko głowę, nie patrzeć tylko pod nogi, rozluźnić ramiona, jakbyś szedł dobrze znaną drogą do kiosku po gazetę, jak przed laty. Jeśli czujesz się pewnie, możesz delikatnie machać rękami przy chodzeniu, tak jak robiło się to, idąc szybkim krokiem na tramwaj, to dodatkowo pobudzi krążenie i rozgrzeje ciało od środka. A gdy poczujesz choć odrobinę ciepła w dłoniach i stopach, zauważysz, że ten skromny domowy spacer przez kilka minut potrafi działać jak filiżanka mocnej, czarnej kawy wypijanej kiedyś w przerwie w pracy. Po takim porannym rozruszaniu łatwiej usiąść przy stole do śniadania z innym nastawieniem, nie jak ktoś zmęczony już na starcie dnia, ale jak gospodarz we własnym domu, który świadomie przygotowuje się na kolejne godziny. W polskich domach od zawsze powtarzało się, że śniadanie to najważniejszy posiłek, ale z wiekiem często kończy się na szybkiej bułce i kawie wypitej na stojąco. Tymczasem organizm po sześćdziesiątce wyjątkowo potrzebuje łagodnego, ale porządnego paliwa, czegoś ciepłego, prostego, jak kiedyś kasza manna, jajko na miękko w małym kieliszku czy kromka chleba z twarogiem i szczypiorkiem. Nie chodzi o skomplikowaną dietę, tylko o świadome podejście. Wypić szklankę ciepłej wody albo herbaty, zjeść coś, co nasyci, a nie tylko zapełni, i usiąść choć na kilka minut przy stole, zamiast jeść w biegu przed telewizorem. Ten nawyk, połączony z pięciominutowym porannym rytuałem ruchu, działa jak codzienna inwestycja w dłuższe życie, niespektakularna, ale powtarzana, trochę jak odkładanie małych kwot do koperty na wymarzone wczasy. Warto też pamiętać o czymś, o czym często zapomina się w natłoku badań i nazw leków, o relacjach. Po porannym spacerze po domu i prostym śniadaniu dobrze jest nawiązać choć krótki kontakt z drugim człowiekiem. Kiedyś wystarczyło wyjrzeć przez okno i pomachać sąsiadce, zamienić dwa słowa w sklepie, przywitać się z kimś na klatce schodowej. Dziś wielu starszych ludzi spędza poranki zupełnie samotnie, a przecież kilka zdań wymienionych przez telefon z wnuczkiem, krótkie dzień dobry do sąsiada na korytarzu czy nawet uśmiech do pani w osiedlowym sklepiku potrafią bardziej podnieść poziom energii niż kolejna dawka informacji z telewizji. Serce człowieka, który czuje, że jest komuś potrzebny i że wciąż do kogoś należy, bije spokojniej i radośniej, nawet jeśli ciało czasem odmawia posłuszeństwa. Dlatego dobrze jest uczynić z tego swój mały poranny zwyczaj, po rozruszaniu ciała i krótkim czasie wdzięczności zastanowić się, do kogo dziś zadzwonić albo komu wysłać kilka ciepłych słów. Może to być dawny kolega z pracy, z którym kiedyś dzieliło się biurko, a teraz widujecie się rzadko. Może kuzynka z innego miasta, z którą kiedyś jeździło się na wczasy zakładowe nad jezioro. Taki telefon nie musi być długi, wystarczy zapytać, jak się trzymasz? Co u ciebie?
I podzielić się swoim małym porannym rytuałem. Można powiedzieć z uśmiechem: wyobraź sobie, że po pięciu minutach prostych ruchów od rana czuję się jak kiedyś, gdy szłam na pociąg o szóstej rano do szkoły czy pracy. Opowiadając innym, wzmacniasz też własną motywację, bo łatwiej trzymać się dobrych nawyków, gdy stają się częścią codziennych rozmów, a nie tylko cichym postanowieniem w głowie. Na końcu warto spojrzeć na te wszystkie elementy, od spokojnego oddechu w łóżku, przez delikatne poruszenie stawów, rozgrzanie barków, krótki spacer po mieszkaniu, aż po proste śniadanie i życzliwy kontakt z drugim człowiekiem u jak na jedną, spójną opowieść o dbaniu o siebie po sześćdziesiątce. To nie są żadne wyczynowe ćwiczenia ani skomplikowane programy zdrowotne, tylko powrót do czegoś bardzo bliskiego polskiej codzienności, łagodnego początku dnia, w którym jest miejsce i na ciało, i na serce, i na relacje. Jeśli taki rytuał będziesz wykonywać przez pięć minut po przebudzeniu, dzień po dniu, organizm zacznie to traktować jak coś naturalnego, tak jak kiedyś naturalne było zapalanie światła w kuchni o tej samej porze czy nastawianie budzika do pracy. Z czasem zauważysz, że łatwiej wstajesz, masz więcej siły, mniej boli, a myśli są jaśniejsze i choć metryka będzie pokazywała kolejne lata, ty w środku poczujesz się trochę młodziej. I właśnie o to chodzi, żeby każdy poranek, nawet ten najzwyklejszy, był małym krokiem w stronę dłuższego, spokojniejszego i bardziej energetycznego życia, na jakie naprawdę zasługujesz. Adicionar a seguimento.